Hej, witajcie. Hmm. Temat karierowy. Tym razem inspiracja raczej wewnętrzna ode mnie, ponieważ szukałem tych rzeczy, które jak gdyby mnie najczęściej zadawałem sobie pytanie, czy powinienem tak zrobić i jaki jest następny krok i tak dalej. Więc dzisiaj chciałem się skupić na momencie, w którym, po którym możemy poznać, że to już jest czas zmienić pracę. Bo wiele osób widzę takich właśnie szuka odpowiedzi, zastanawia się nad tym, jak, czy, czy, czy ja już powinienem zmienić pracę, czy to jest ten moment, w którym powinienem się po prostu zdecydować na to, żeby, żeby coś, coś zrobić ze sobą, prawda? I w zasadzie są, są trzy główne przyczyny, powody, które jak się zdiagnozuje, to mogą nam powiedzieć, czy to jest ten moment, że powinniśmy zmienić pracę. Być może jeden z nich już wystarcza do tego, żeby pchnąć nas do tej decyzji, a być może jest to kombinacja dwóch albo wszystkich trzech. Pierwszy to jest yy, najbardziej prozaiczny, pieniądze. Czy zarabiam wystarczająco dużo, żeby po prostu czuć się komfortowo z tą pracą, jak, jaką mam, prawda? Pieniądze są, nie oszukujmy się, jednym z największych elementów wpływających na to, że chodzimy do pracy, że, że mamy mimo wszystko frajdę z tej pracy i że jesteśmy w stanie po prostu być w tym miejscu, w którym jesteśmy. Czyli po prostu, jeżeli tak szczerze przed sobą powiem sobie, że wystarcza mi tych pieniędzy, mogę sobie coś odłożyć, nie wiem, stać mnie na wakacje, nie martwię się tym, że jeżeli będzie potrzeba, nie wiem, skoczyć do dentysty nagle, no to mogę to zrobić i tak dalej, i tak dalej. Po prostu od pierwszego do pierwszego to nie jest jak gdyby problem przetrwać, przeżyć godnie. Nie mówię przetrwać, bo przetrwać to już wskazuje na coś złego, więc, więc to jest pierwszy element. Drugi element to jest ym, czy jak gdyby środowisko tej pracy, czy, czy, czy to, co ludzie, z jakimi pracuję, czy, czy przełożeni i tak dalej, są w porządku. Czy wracam zestresowany, zestresowana z pracy, czy praca wywołuje u mnie, nie wiem, dyskomforty, nie wiem, źle się czuję, fizycznie odbija się na moim organizmie i tak dalej. Z utęsknieniem myślę o piątku, boję się poniedziałku, przed spotkaniami, przed, nie wiem, końcem miesiąca, przed raportami, denerwuję się i tak dalej. I jest to jakiś proces, który trwa od jakiegoś czasu, to może być dzwonek, lampka zapalona na czerwono, że, że być może czas zmienić, bo na dłuższą metę, szczególnie jeżeli dodatkowo na przykład nie zarabiamy dobrze, to, to siedzenie w takim miejscu jest bez sensu, prawda? Trzecim elementem jest nasz rozwój i perspektywy rozwoju. I, i, i to jest jak gdyby mm, zarówno tego, czy możemy mieć, tak, tak mówiąc wprost, czy mamy szansę jakiegokolwiek awansu w tych strukturach, w których jesteśmy, bo być może trzy cztery lata to jest dobry okres, żeby być na tym stanowisku, na którym jesteśmy, bo się uczymy nowych rzeczy, mamy szkolenia i tak dalej, ale co potem, prawda? Jeżeli nie jesteśmy w stanie nic zmienić i, i, i to jest dla nas jakiś element powodujący dyskomfort, coś niefajnego, to być może warto, warto właśnie dlatego zmienić pracę. Z drugiej strony, jeżeli um, W dalszym ciągu możemy się czegoś nauczyć, w dalszym ciągu, nie wiem, cykl tego, jak działa firma, okresowość pewnych zdarzeń, które się pojawiają, dalej jest jeszcze dla nas, nie jest jak gdyby biegle opanowana przez nas, dalej jeszcze czegoś się uczymy, to to jest jeden z elementów, który może spowodować, że, że chcemy zostać. Więc tak jak powiedziałem, mieszanka zarówno, nie wiem, nie rozwijam się, za mało zarabiam, nie rozwijam się, nie mam możliwości awansu, nie rozwijam się, dodatkowo ludzie mnie denerwują, nie dogaduję się z nimi i tak dalej, i tak dalej. To są decyzje, które, które mogą wpłynąć na to, że, że powinniśmy po prostu e, tą pracę zmienić. E, pewnie ktoś mógłby jeszcze nad jakimiś e, e, kwestiami pomyśleć, ale myślę, że w tych trzech elementach zamykamy jak gdyby największe, najważniejsze problemy, czy też, czy też e, czynniki, które mogą wpłynąć na to, e, żeby zmienić pracę. Myślę, że jak gdyby daje to nam, to nam jasny pogląd na to, gdzie jesteśmy, gdzie chcemy być i, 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 i tak dalej. Czy praca, w której jesteśmy aktualnie, spowoduje, że za dwa trzy lata będę tam, gdzie, gdzie chciałbym się widzieć, czy, czy spowoduje, że stanę się człowiekiem, którym chciałbym być i tak dalej, i tak dalej. Dookoła możemy sobie zadać dużo takich pytań, zanotować nawet na kartce i zobaczyć, czy, czy, czy to, co robię w pracy, przybliża mnie po prostu do tego i finalnie podjąć decyzję. To nie jest, to nie jest koniec świata i myślę sobie, że pamiętajmy przede wszystkim o tym, że pracujemy, nie wiem, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt procent naszego życia, prawda? Od, od osiemnastego roku teoretycznie aż do siedemdziesiątego praktycznie. Jak na to nie spojrzeć, to jest około pięćdziesiąt lat spokojnie pracy zawodowej. I ja zawsze powtarzam, że dlatego nie ma się dlaczego obawiać zmienić pracę, ponieważ no nie wyobrażam sobie, żeby w perspektywie trzydziestu, czterdziestu, dwudziestu lat nawet pracować po prostu w jednym miejscu, bo nawet świat na tyle się zmienia, że tej pracy może po prostu nie być. Więc w razie czego powodzenia. Jeżeli, jeżeli macie taką decyzję przed sobą, trzymam kciuki, oby się udało. I póki co tyle. Kolejny filmik z tematu karierowego zamykamy. No i cóż, do zobaczenia w następnym. Pozdrawiam, hej!